Rozpocznę od samego początku, czyli o godzinie dziewiątej dwanaście szef Inspektoratu Ministerstwa Obrony Narodowej do spraw Bezpieczeństwa Lotów otrzymał informację, że wydarzyło się zdarzenie lotnicze pod Smoleńskiem. Następnie komisja jedenastego kwietnia doleciała ostatnia grupa specjalistów do Smoleńska i przystąpiła do oględzin miejsca katastrofy i tworzenia dokumentacji fotograficznej miejsca i wszystkich części, które były na, w Smoleńsku. Przystępowała również do e, analizy poszczególnych elementów samolotu i określania na podstawie wizualnej obserwacji sprawności i działania poszczególnych części samolotu.
Anita Gargas, Gazeta Polska. Chciałam się dowiedzieć, dlaczego komisja kompletnie zignorowała to, co się zdarzyło w kluczowym dla tego lotu tragicznego momencie, czyli na wysokości piętnastu metrów nad poziomem lotniska albo osiemnastu, w zależności od różnych danych. My wiemy po konferencji prokuratorów, że doszło wtedy do awarii systemu zasilania. To stoi w jaskrawej sprzeczności z tym, co powiedział pan Benedikt, który stwierdził, że samolot był sprawny technicznie do momentu zderzenia z ziemią. Więc chciałam się tutaj dowiedzieć o tą, o tę sprzeczność, skąd ona się wzięła. A drugie pytanie dotyczy okoliczności, tak zwanych okoliczności sprzyjających. Tutaj mieliśmy listę okoliczności sprzyjających i brakuje mi na tej liście działań, a raczej zaniechań działań B O R-u. W szczególności chodzi mi o instrukcję H E D, która nie została przez B O R wypełniona, a także o odniesienie się do braku nadzoru ministra spraw wewnętrznych w tym zakresie nad B O R-em.
Jeżeli chodzi o kwestię sprawności technicznej samolotu, komisja oparła się na zapisach rejestratorów parametrów lotów i z rejestratorów tych parametrów wynika, że samolot i wszystkie urządzenia na nim zamontowane były sprawne i działały prawidłowo. Dlatego komisja twierdzi jednoznacznie, że samolot był sprawny do samego końca. Trzeba wziąć pod uwagę element, że w momencie, kiedy samolot zderzył się z pierwszym drzewem, następowała jego destrukcja. Przeleciał przez szereg drzew, które rozpoczęły proces destrukcyjny tego samolotu. Efektem końcowym było zderzenie i roz-, rozpad na drobne kawałki. Do tego momentu rejestratory parametrów lotów pracowały i rejestrowały wszystkie parametry.
I z tej analizy, głębokiej analizy tych parametrów komisja jest przekonana w stu procentach, że samolot był sprawny i działał prawidłowo.
Odpowiem pani na tematy związane z Biurem Ochrony Rządu. Jak pani na pewno wie, Biuro Ochrony Rządu ma trzy zadania przy okazji wylotów rangi, wylotów osób chronionych. Po pierwsze, ma bezpiecznie daną osobę dowieść na lotnisko, tak aby mogła zająć miejsce w samolocie. Po drugie, ma sprawdzić, czy w samolocie nie ma żadnych okoliczności, które mogłyby zagrażać ze strony współpasażerów lub rzeczy znajdujących się na pokładzie w bezpiecznym przelocie na miejsce docelowe. I po trzecie, po wylądowaniu ma bezpiecznie sprawować nadzór na tyle, na ile jest to uzgodnione z stosownym odpowiednikiem Biura Ochrony Rządu w państwie gospodarza. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Ale B O R ma również sprawdzić, przepraszam bardzo.
Bardzo proszę, pan redaktor.
Kontroler strefy lądowania potwierdzał, że widział samolot na kursie i na ścieżce. Zapis niestety z, z, z rejestracji tego podejścia, jak pan doskonale wie, się nie, według strony rosyjskiej się nie zachował. W związku z tym mieliśmy utrudnioną analizę tego elementu y, pracy grupy kierowania lotami. Y, w trakcie naszych analiz stwierdziliśmy, że warunki pogodowe, które zaistnia- nagle się zmieniły na tym lotnisku, całkowicie zaskoczyły tą grupę. W tym momencie y, następowała stopniowa degradacja y, działań grupy kierowania lotami, w szczególności kierownika lotów, którego uprawnienia do y, podejmowania decyzji co do lądowania samolotów na lotnisku są bardzo duże, zgodnie z przepisami Federacji Rosyjskiej. Część działań kierownika lotów przejął zastępca dowódcy bazy. Szczegółowa analiza jest zawarta w analizie procesu decyzji podejmowanych na B S K L i myślę, że tam zdarzy, znaczy będzie pan mógł znaleźć odpowiedź na te pytania, czy była presja i kto y, odpowiadał, czy kto podejmował decyzje w związku z działaniami na bliższym stanowisku kierowania lotami.
Leszek Misiak, Gazeta Polska. Mam trzy pytania. Pierwsze do pana ministra Millera. Panie ministrze, czy może pan nas teraz tu zapewnić w stu procentach, że na pokładzie Tu sto pięćdziesiąt cztery nie doszło do dwóch silnych wstrząsów?
które były bezpośrednią przyczyną katastrofy, a nie zdarzenie z brzozą. Jak panu ministrowi zapewne wiadomo, taką ekspertyzę zaprezentował wczoraj podczas telemostu z U S A profesor Nowaczyk na spotkaniu zespołu Antoniego Macierewicza. Inaczej mówiąc, dlaczego na podstawie tych samych parametrów lotów Amerykanie stwierdzili, że były dwa wstrząsy, natomiast komisja ich w ogóle nie zauważyła? Ktoś się musi mylić. To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie mm, dotyczy stwierdzenia pana pułkownika Benedikta, który powiedział tu już dwukrotnie, odpowiadając też na pytanie koleżanki, że samolot był sprawny aż do zderzenia z ziemią. Czy pan się mija z prawdą, czy pani generał Anodina się mija z prawdą, która w swoim raporcie stwierdziła, że na wysokości piętnastu metrów doszło do zamrożenia pracy głównego komputera pokładowego? Chcę powiedzieć, że pan wiceprzewodniczący Lasek w rozmowie ze mną telefonicznej, dzwoniłem do niego na telefon komórkowy kilka miesięcy temu, pisząc o awarii tego komputera, stwierdził, że wyjaśnienie przyczyn tego będzie w raporcie, że teraz nie może udzielić informacji, ale będzie w raporcie. Czy ono rzeczywiście jest i, i jak wygląda prawda? I trzecie pytanie dotyczy stwierdzenia komisji, że nie, że nie było tam żadnego ładunku konwencjonalnego, jądrowego, ale nic panowie nie mówicie ani o niekonwencjonalnym jakimś ataku, o broni niekonwencjonalnej, ani o tym, czy na jakiej podstawie to stwierdziliście, czy byście badali po prostu wrak, czy też na podstawie jakichś innych badań to stwierdziliście. Dziękuję.
Powiem, odpowiem na pytanie kierowane do mnie. Komisja się nie myli, jeśli chodzi o dwa silne wstrząsy. Nie, nie zanotowały żadne czujniki, które by za, zanotowały, gdyby były. Natomiast na pytanie, czy ktoś inny się myli, nie potrafię odpowiedzieć, dlatego, bo nie znam ustaleń tych innych badań. Dziękuję.
Natomiast jeżeli chodzi o kwestię sprawności samolotu, chciałem podkreślić, że od momentu, kiedy oderwało się kawałek lewego skrzydła wraz z lotką, komisja zresztą też ustaliła to i jest to w przyczynie, samolot stracił sterowność. Nie było możliwości wykonywania dalej lotów z tym samolotem, a przejście przez szereg drzew powodowało jego destrukcję. Natomiast do elementu zderzenia się z drzewem samolot w całości był sprawny i wszystkie elementy na tym samolocie były sprawne. To potwierdzają zapisy parametrów lotów. Nie ma żadnej awarii czy żadnej, żadnego elementu, który by stwierdził, że rejestrowane parametry są nieprawidłowe.
Pracy komputera jest oznaką sprawności?
Chciałbym panu, pana zapewnić, że w raporcie, a w szczególności w załączniku numer dwa do tego raportu, gdzie jest opis działania systemów samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery, myślę, że znajdzie pan odpowiedź na swoje pytanie.
Bardzo proszę, pan redaktor.
Tygodnik Solidarność, Jakub Jałowiczor. Czy w dyspozycji komisji znajdują się zdjęcia satelitarne przekazane przez stronę amerykańską, które dokumentowałyby albo sam moment katastrofy, albo wydarzenia bezpośrednio po tym momencie?
Proszę Państwa, jeśli chodzi o zdjęcia satelitarne, to korzystaliśmy ze wszystkich źródeł, które uznaliśmy, że mogą nam pomóc i jeżeli tylko to zdjęcia, te zdjęcia nie są objęte odpowiednią klauzulą w związku z prowadzonym postępowaniem prokuratorskim, to prawdopodobnie pan będzie mógł po prostu przeglądnąć całą talię tych zdjęć i znaleźć odpowiedź na swoje pytanie.
Czyli jest tam moment katastrofy bezpośrednio?
Proszę pana, tak jak mówię, myśmy korzystali z różnych zdjęć satelitarnych i zobaczy pan całą talię, z której korzystaliśmy.
Tadeusz Śmiechowicz, Gazeta Polska. Ja chciałem tylko dopytać odnośnie tej brzozy, która była praprzyczyną całego, całej tragedii. Otóż pan stwierdził, że ona została obcięta na wysokości pięć i jeden metra. M A K twierdzi w raporcie końcowym, że sześć i pół metra. Ktoś się tutaj myli, może to są dwie brzozy, ale chodzi mi o to, czy państwo przeprowadziliście badania, które potwierdzają, że miękka brzoza jest w stanie przeciąć solidny kawał metalu, jakim jest skrzydło, bo to tak trochę jakby drewnianym nożem czy patykiem ktoś próbował przeciąć solidny kawał blachy. Jak się ma ta teoria o brzozie do tego, że przecież są relacje świadków e, publicznie e, relacjonowane, z których wynika, że samolot gubił części już przed e, miejscem, gdzie rośnie ta brzoza i gubił też płyny technologiczne. I jak się ma e, teoria brzozy do kwestii totalnej destrukcji tego samolotu w locie? Trzy dni temu prokurator naczelny stwierdził, że już dwie sekundy przed uderzeniem w ziemię ten samolot był stracony, a wszyscy jego pasażerowie, krótko mówiąc, byli straceni. Jak ma się fakt brzozy do totalnej destrukcji tego samolotu w locie?
Proszę pana, po pierwsze to chciałbym, żebyśmy podeszli do tego ze znajomością praw fizyki. Gdyby rzeczywiście pan chciał brzozą zniszczyć na lotnisku skrzydło samolotu, to pan, pana wywód jest dosyć zbliżony do prawdy. Tylko że ten samolot leciał z prędkością dwieście, dwieście osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. I może pan łatwo sprawdzić, nie mając samolotu, na przykład samochodem, co z samochodem się stanie, jeżeli pan z prędkością dwieście osiemdziesiąt kilometrów wjedzie w brzozę.
Natomiast kwestia gubienia płynów technologicznych. Brzoza nie była pierwszą przeszkodą, którą napotkał samolot. Tylko te pierwsze przeszkody czyniły na tyle nieznaczące szkody w poszyciu samochodu, że nie prowadziło to do zmiany trajektorii lotu, co nie oznacza, że nie pozostawiało żadnych śladów na torze przelotu samolotu. W związku z czym niech pan przyjmie, że ta diagnoza dotycząca krytycznego momentu zderzenia samolotu z brzozą nie stoi w sprzeczności znajdowania śladów po przelocie na wcześniejszym odcinku drogi, którą pokonał samolot w ostatnich sekundach swojego lotu. Dziękuję.
Mogę dopytać, bo jeżeli pan twierdzi, że samolot, który gubi płyny technologiczne i gubi części w powietrzu, jest w pełni sprawny, czy to jest taka teoria?
Bardzo proszę.
My zaś mówimy o wypadku lotniczym, a nie o badaniu sprawności samolotu. Jak pan wie, po zderzeniu skrzydła z samolotem, z brzozą, samolot wpadł w lewoobrót i w związku z tym zderzył się w konsekwencji z ziemią. A w związku z tym nie, nie mylmy dwóch procesów. Samolot tak nisko nad terenem poruszał się, że wcześniej ścinał drobne fragmenty drzew, które wpływały na poszycie, ale żadna z tych, z tych uszkodzeń nie zmieniała zdolności samolotu do wykonywania nadal y, przelotu w dotychczasowej trajektorii. Zderzenie z lotem, z brzozą zmieniło trajektorię lotu.
Bardzo proszę.
Krzysztof Nowina-Konopka, Telewizja Trwam. Moje pytanie jest o dokumenty i dowody w tej sprawie, czyli czy brak wraku, brak dokumentacji sądowo-medycznej, brak ostatecznej opinii biegłych z Instytutu Zena nie podważa rzetelności państwa ustaleń. Czy nie należało zaczekać z tym do momentu uzyskania tych materiałów? W ramach tego pytania też, czy przed dwudziestym pierwszym kwietnia polscy biegli mieli dostęp do wraku Tupolewa?
Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o kwestię dostępności do e, miejsca katastrofy, bo co prawda tylko było kilka zdjęć z miejsca katastrofy, natomiast komisja miała pełny dostęp i mogła wykonywać pełną dokumentację fotograficzną miejsca katastrofy i wszystkich części, które były dostępne.
Bardzo.
Ja chciałabym wiedzieć, co się stało z tym zapisem wideo na lotnisku w Smoleńsku. Czy panowie znacie jakieś ustalenia strony rosyjskiej? Jak to było? Czy ten, czy ten zapis wideo zniknął po locie, czy po prostu go nie zrobiono? Co wiemy w tej sprawie?
W trakcie prowadzonych rozmów na lotnisku Smoleńsk strona rosyjska zapewniała, że to nagranie wskaźników systemu radiolokacyjnego jest, natomiast jest w posiadaniu prokuratury. Natomiast w trakcie prac w Moskwie strona polska do, dostała informację, że nie zachowało się to nagranie.
Czyli było i coś się później z nim stało, tak?
Przekazałem pani informację tak jak, tak jak my dostaliśmy w trakcie badania.
Cezary Gmyz, Rzeczpospolita. A mnie to pierwsze wrażenie, jakie mam po przejrzeniu tego raportu, że tam prawie nie ma nic o Borze. Pan już co prawda wspominał, że oni nie są bezpośrednio odpowiedzialni za lot, ale tam na stronie osiemdziesiątej pierwszej jest opis tego, jak nie doszło do rekonesansu Boru na lotnisku smoleńskim, bo BOR nie powiadomił ambasady rosyjskiej i naszych borowców na to lotnisko nie wpuszczono. Oni mieli co prawda badać tylko bezpieczeństwo, ale też zdumiewa mnie brak zaleceń dla szefa BOR-u w tej materii i zdumiewa mnie przypis na osiemdziesiątej pierwszej stronie, gdzie jest napisane, że nie było wymogu przeprowadzenia rekonesansu na takim lotnisku. I pytanie, czy ten brak rekonesansu mógł być też jedną z przyczyn tej katastrofy, bo o tym we wnioskach nie ma. I następne pytanie jest o urządzenie, z którego zniknęły te zapisy w sposób dla mnie zupełnie niejasny. Czy państwo badali to urządzenie, czy to urządzenie było sprawne, czy było możliwe, żeby się nastąpiło wykasowanie zapisu, czy państwo też badali to urządzenie, które miało zarejestrować, co pokazuje tamto urządzenie, czyli urządzenie wideo, czy to urządzenie wideo było sprawne, czy w ogóle usiłowaliście dojść do tego, że jeden z kluczowych dowodów zniknął wam po prostu?
Po pierwsze, nie zniknął nam, tylko zniknął na w, w stronie rosyjskiej. Po drugie, jak już pan Benedykt wspomniał, pierwsza informacja była taka, że ta, ten zapis został przekazany prokuraturze rosyjskiej. Druga, była, druga informacja była inna, że te, tego zapisu nie ma. Natomiast urządzenia, które, które rejestrowały, oczywiście były przedmiotem e, oglądanym, ale to nie chodzi o urządzenia, tylko chodzi o zapis. Natomiast zapytał pan również o B O R. Tak, by...
Mnie interesuje, czy to urządzenie, które miało dokonać tego zapisu, było sprawne, czy po prostu ktoś świadomie mógł wykasować to nagranie.
My się nie, nie zajmujemy hipotezami, których nie potrafimy zweryfikować. To nie było polskie urządzenie, to nie było urządzenie na sam, zamontowane na samolocie, to było wyposażenie grupy kierowania lotem, lotami. Proszę.
Do, dodam jeszcze jedną informację, że w rozmowie z kierownikiem strefy lądowania potwierdził, że przed rozpoczęciem przyjmowania samolotów sprawdził to urządzenie i stwierdził, że jest sprawne i gotowe do pracy.
Natomiast poruszył jeszcze pan kwestię Biura Ochrony Rządu i czy nie miało to wpływu na wypadek. Miałoby wpływ, gdyby wypadek nastąpił po lądowaniu i polegał na e, działaniu wrogim wobec osoby ochranianej, czyli prezydenta Rzeczpospolitej.
Ja pytałem o rekonesans. Ten rekonesans się nie odbył. Ja wiem, że on był głównie pod względem bezpieczeństwa osoby pana prezydenta, ale w przypisie jest wyraźnie napisane, że nie było wymogu, żeby sprawdzić tego lot-, to lotnisko w drodze rekonesansu czy wcześniejszego oblotu i państwo tu nie widzą problemu. Ja pewien problem widzę.
Pan mówi o dwóch różnych rekonesansach. Jest rekonesans trzydziestego szóstego Specjalnego Pułku Lotnictwa Transportowego i taki rekonesans obowiązuje w sytuacji, kiedy lotnisko nie jest lotniskiem czynnym. I, i wiąże to pan z zupełnie innym rekonesansem, rekonesansem bez, fizycznego bezpieczeństwa osoby ochranianej, który to rekonesans jest obowiązkiem Biura Ochrony Rządu i obejmuje przestrzeń, w której będzie znajdowała się osoba ochraniana na terenie związanym z pobytem po przelocie samolotem.
Chciałbym pana zapewnić,
Ja mu-, muszę się dopytać, czy był rekonesans tego lotniska nie borowski, tylko pod względem bezpieczeństwa, no bo to jest istotna informacja.
nie, nie było to celem badania wypadku lotniczego. Myśmy nie sprawdzali stopnia ochrony osoby przewożonej, tylko yy, określaliśmy przyczynę zaistnienia wypadku lotniczego. Natomiast chciałem pana zapewnić, że w raporcie końcowym, jeżeli pan dokładnie go przeczyta, znajduje się jedno zalecenie mówiące o kategoryzacji lotnisk i udziale czy, i umożliwienie szerszego udziału organizatora lotów w procesie przygotowywania operacji lotniczych na różne lotniska.
Ja cały czas się upieram, że nie otrzymałem odpowiedzi na moje pytanie, czy był rekonesans lotniczy pod względem bezpieczeństwa lotniska, nie osoby prezydenta. Czy taki rekonesans się odbył?
Nie, taki rekonesans się nie odbył.
Panie ministrze, ostatnie, o, przepraszam, ostatnie pytanie, ale przepraszam bardzo, ostatnie pytanie, panie ministrze.
Bardzo dziękuję, proszę państwa, bardzo dziękuję komisji, bardzo dziękuję panu redaktorowi i dziękuję.
Przepraszam, ostatnie pytanie, panie ministrze. Jaki jest finał prac komisji? Bo słyszymy, że ma być protokół, który będzie znacznie obszerniejszy. Chciałbym zapytać, co to ma być za dokument, to po pierwsze, a po drugie, jaką podstawę państwa dokument ma, jeśli chodzi o postępowanie przed I C A O? Premier zapowiadał, że jeżeli nasz raport będzie się znacznie różnił od raportu M A K u, a różni się, to y, y, możliwe są starania o jakiś arbitraż przed I C A O, czy to jest w ogóle możliwe? Pytanie o protokół i pytanie o I C A O. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, protokół jest dokumentem, który został skierowany do zapoznania się do dowódcy trzydziestego szóstego Pułku. Został o tym poinformowany szef Sztabu Generalnego oraz dokument został dostarczony do wglądu ministrowi obrony narodowej. Protokół zatwierdził premier. Do protokołu osoby, które mają w tym interes prawny, mają prawo w przeciągu czternastu dni w, w, zgłosić uwagi. Po upływie czternastu dni zostanie podjęta decyzja, czy, pod, czy na skutek uwag zgłoszonych będzie wprowadzone uzupełniające działanie, czy też nie będzie takiej potrzeby. I K O to jest kwestia nie funkcjonowania naszej komisji, ponieważ I K O zajmuje się wypadkami lotnictwa cywilnego. Prowadziliśmy badanie wypadku lotnictwa państwowego.
Bardzo dziękujemy Państwu.
Dziękuję Państwu bardzo.